Yo, cześć, siemano, witam was już w drugim odcinku na moim kanale. I dzisiaj sobie zagramy znowu w Critical Opsa. No i dzisiaj pozdrawiam Julkę, Adama, Nikolę, Weronikę, Dominikę, Olka. Czekajcie, bo ogólnie to ja miałem pozdrowić klasę, tylko że nie <laughs> pamiętam ich imion w ogóle. Jeszcze pozdrawiam, nie pamiętam tej ławki, to kolejną. Także pozdrawiam też Daniela, Bartka, Kubę Jamruza, Kubę i Kubę drugiego. No i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie no to po prostu tak <clears throat> mówić to no po prostu pozdrawiam całą klasę i tyle. I też pozdrawiam mojego subskrybenta. Moich dwóch już subskrybentów. Bardzo wam dziękuję za komentarze, na przykład bardzo właśnie wam dziękuję za takie komentarze, jak na przykład życzę ci wszystkiego najlepszego, w sensie tego, że życzycie mi udanej kariery i tak dalej. I też, bo mój kolega miał dzisiaj z klasy urodziny i musi stać się honor i wszystkiego najlepszego, Olek, zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo zachcianek, dużo pieniędzy, no i czego chcesz. Wszystkiego najlepszego, Olek. Ten, kto mnie ogląda, w sensie, że wy widzowie, napiszcie w komentarzu wszystkiego najlepszego, Olek. To poprzypinam wam serduszko, jak się dowiem, jak się to robi. Wezmę sobie AWP, bo coś mi dzisiaj tutaj nie idzie. Granie. Czekajcie, bo go nie trafiłem. Ale bug.
Chyba mnie nie widział. W sumie tak by mnie... A! Dobra, wygraliśmy pierwszą rundę. Jeszcze jakieś trzy. Albo dwie, nie wiem. To widziałem, że dobiliście te trzy łapki w górę. To już mam dwie subskrypcje. To dzisiaj jak będzie... Może... Nie, to będzie za dużo. To jak będzie 6 łapek w górę, to jest kolejny odcinek. Może dzisiaj będą dwa. Drugi z Brawl Stars. Tylko nie wiem, czy mi wystarczy czasu. Chyba go... Tak, trafiłem go, bo widzę na czacie. Oho, chyba mnie zauważyli. Dobra jest. Dobra. Nie trafiłem. Dzisiaj w szkole, nie wiem, co mogę powiedzieć, ale mieliśmy na przykład niemiecki, polski, zadali nam dwa zadania. Tutaj jest. Dobra, jest. Ajajaj, nie trafiłem go. Zobaczcie sobie poprzedni odcinek i zobaczcie, czy teraz jestem lepszy z AWP. W sensie, że po tamtym odcinku. Bo mi się wydaje, że jakoś tak jestem lepszy z AWP. I ogólnie.
No, zabił. Chyba go trafiłem, albo to nie ja. Dzisiaj miałem misję zabić 50 osób i chyba jeszcze jej nie wykonałem. Patrzcie, tutaj jest zabij 50 graczy, czy coś takiego, czy tam osób. Sorry. On chyba był mi na plecach. Może dzisiaj też zagramy po tej rundzie, po tych 4 minutkach może zagramy o ranking. Bo mam srebro, a dzisiaj zabrałem telefon do szkoły, to odjęło mi dwa. Wiecie, jak są te takie kropeczki, jak zdobywacie rangę, no to mi właśnie dwie te kropeczki odjęło. Weźmiemy AWP. Piszcie też w komentarzach, czy chcecie openingi, bo myślę, że chcecie. I też nie wiem właśnie, czy za niedługo nie skończę kanału, bo moja mama jest przeciwko i niepotrzebnie o tym mówiłem. Ale jeżeli nawet ona się zdecyduje, że ja nie będę nic nagrywał na YouTubie, to ja się jej i tak nie będę słuchał i będę nagrywał po kryjomu. Albo u taty, bo tata mi to pozwala. Na dworze chyba są. Tak mi się właśnie wydaje, że większość jest na dworze. Piszcie, czy wy tak jakby lubicie grać bardziej na dworze, czy w środku. Bo mi się gra lepiej na dworze. Trafił mnie.
Jeżeli chcecie, to mogę sobie założyć jakiś klan, byście do mnie dołączali. Piszcie, jak mógłby się nazywać nasz klan. Tutaj jest. No, z nożem nie zdążyłem kupić. Nie, nie ma go. Piszcie, jak wam na przykład minął dzień, czy coś takiego. Bo mi na przykład dzień minął bardzo dobrze. No i mnie zauważył. Spróbuję sobie zrobić jeden kamień milowy, czyli że właśnie zabić 400 osób z AK-47. Patrzcie, dwa tylko punkty, bo już zabiłem powyżej 350 z akacza. Jeszcze, a nie teraz. Tak, teraz mieliśmy grać w rankingi. No to akurat wam pokażę, no widzicie, mam srebro, nie zwracajcie uwagi na tą nazwę, bo się będę inaczej nazywał. I też piszcie, czy chcecie inne gry na kanale, a przede wszystkim jakie. Na pewno będzie CS taki prawdziwy, nie wiem kiedy. Właśnie tutaj mam srebro, jak widać. No i rozbrajanie.
Jestem ciekaw, czy ktoś teraz właśnie będzie chciał grać, bo jest 18:23. Dobra, grają. Kurde. Musimy jeszcze raz. Jeżeli chcecie kogoś pozdrowić, to właśnie możecie w komentarzach. I bardzo pozdrawiam właśnie tych moich subskrybentów. Pamiętajcie, 6 łapek w górę. Dzisiaj już tutaj trochę grałem rano w autobusie z kolegą. Nie mam go tu. Zium, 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 zium. I też bardzo pozdrawiam komentatorów. Nie wiem, czy to się tak nazywa, że wiecie, że ci, którzy komentują mi filmy. Nie wiem, czy ich tak można nazwać. Widzieliście, jaki lag? Nie wiem. I piszcie, czy wy też macie właśnie Critical Opsa. No. Szkoda, że przegraliśmy. Nie, nie będę brał. Duala sobie wezmę. O bojdziu, nie trafiłem.
Też mogę wam coś powiedzieć, co jest dosyć śmieszne, tak mi się wydaje, że w planie lekcji i ogólnie tak w szkole w ogóle nie mamy WF-u, gimnastyki, judo ani nic, tylko wszystko jest w środę. Dosłownie. Judo jest o 8, potem jest gimnastyka korekcyjna. Chyba dobrze to powiedziałem, że korekcyjna. I WF. Tutaj jest. No, ciągle mam jakieś bugi, nie wiem dlaczego. I macie jakąś lekturę? Bo ja na przykład mam, ale nie pamiętam jaką. I też możecie na przykład pisać, nie wiem, gdzie do szkoły chodzicie. Bo jeżeli ktoś chodzi na przykład do Siewierza do szkoły, to fajnie, fajnie, bo ja też chodzę do Siewierza do szkoły. Jeżeli ogólnie chodzicie do Siewierza właśnie do szkoły, to piszcie, w której klasie jesteście. To nie wiem, na przykład przybijemy sobie piątkę, zrobicie zdjęcie czy coś takiego. I też piszcie, czy lubicie moje filmy. Bo ja nie wiem. Ale po tym, że zostawiliście 3 łapki w górę, to myślę, że lubicie moje filmy.
No i tak. Wydaje mi się, że ktoś tutaj zaraz przyjdzie. Na radarze się mogę patrzeć, a nie. Co, już ich zabiłem? A nie, właśnie jeszcze tych czterech graczy. Tutaj są. No tutaj będą. Nie, tutaj go nie ma. Dziwne. Jej, wygraliśmy. I dobra. Sorry, że się tak nie odzywam za bardzo. Ale tak jakby też nie wiem, o czym mówić. Nie wiem, możecie na przykład pisać, co dzisiaj zjedliście na obiad. Bo ja zjadłam zalewajkę. Na przykład, nie wiem, możecie napisać, o czym się teraz uczycie w szkole i tak dalej. Dobra, to ja sobie wezmę MK. Jeżeli wiecie, jak się podaje do administracji, to mi piszcie, bo właśnie dzisiaj rano, jak ja sobie grałem z kolegą, którego też pozdrawiam, Mateuszem, to właśnie tam był taki cheater i on miał wallhacka. Właśnie mój kolega chciał go podać i go podał do administracji i chyba już dostał bana. Tak mi się wydaje. I właśnie on grał na rankingach. W ogóle nie wiem, jak można cheatować. Nie to, że nie wiem, jak można i nie chce mi się cheatować, no bo po prostu jeżeli na przykład gracie matchmakingi, w sensie, że o rangę, to ja nie rozumiem, jak ktoś musi być, nie wiem, no po prostu taki niefajny, że tak powiem, że Tak, to ja go zabiłem. W sensie, że po co cheatować, skoro można grać normalnie, a przy tym nie dostaniesz bana. Tutaj na przykład nie mogę sobie wstać, a tutaj mogę. Jej, znowu wygraliśmy. Patrzcie, parkour pod koniec. Aha, fajnie. No dobra, to teraz ja chyba mam bombę. A nie, szkoda. Ajajaj, no zabił mnie. I też piszcie, jakie piosenki lubicie. Wiecie, kiedy też chyba często bardzo będą odcinki? Za tydzień w poniedziałek, we wtorek i w środę. Może się nawet okazać, że codziennie będą odcinki. Ale nie wiem. Chyba że będziemy robili tak, że albo odcinki będą we wtorek i w czwartek, albo w, czekajcie, albo w poniedziałek, wtorek i piątek. Napiszcie, jak wolicie. Czy we wtorek i w czwartek, czy w poniedziałek, wtorek i piątek. Chociaż w sumie to filmy mogą być też poniedziałek, wtorek, czwartek i piątek. I w weekend też będą. Na pewno.
Jeżeli mi starczy czasu, to może jeszcze dzisiaj będzie odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj mi ogólnie wyleciał Daryl ze skrzyneczki, wiecie, z tej najsłabszej. Jeżeli gracie w Brawl Stars, to wiecie, o którą mi chodzi, o tą taką niebieską. Aha, fajnie. No i z noża go zabił. I can't play X. No to fajnie. Kto Polska? O, i zwróciło się jedno. Poczekajcie, bo może dostaniemy właśnie coś z tego czegoś za exp. I tak jak mówiłem, zobaczymy sobie, czy mam coś za ten exp. No właśnie, sklep. O nie, to nie tu. Kurde, ja w ogóle nie wiem, gdzie to jest.
Czy coś ogarnąłem? Nie. Dobra, no to jest już koniec odcinka. Zaraz nagrywam kolejny z Brawl Stars i pa. Siema. Boże. Też jeszcze nagrywało. No dobra, no to teraz oczywiście. Siema i pa pa. Piszcie wszystkiego najlepszego, Olek, w komentarzach. Au, pa!